Witam moi kochani w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj robimy coś naprawdę mega grubego, ponieważ będziemy okradać ludzi z ich brainrotów, nieco oszukując. Ale o co chodzi? Już wam tłumaczę. Jest z nami oczywiście moja dziewczyna Maja, która nam będzie dzisiaj pomagać.
Cześć wszystkim, to jestem ja jak coś, ten taki śmieszny delfinek bananowy to ja.
Tak, założyliśmy dla Mai totalnie nowe konto. Nazywa się ono Brainrot Boss.
Tak, bo ja jestem e, bossem w kradnięciu brainrotów.
Nie, nie o to w tym chodzi. Maja akurat jest cienka w kradnięciu brainrotów, ale w sklepie kupiliśmy pewną rzecz, która kosztowała mnie naprawdę bardzo dużo, a mianowicie panel administratora. Wydałem na to trzysta złotych, także mam nadzieję, że się będzie opłacać. Teraz z Mają przetestujemy sobie wszystkie rzeczy, bo to jest na koncie Mai, także Maja będzie nas więzić, pewnie będzie nam robić różne rzeczy tym panelem. No więc pokazuj, co tam mamy.
Patrzcie, musimy włączyć tutaj nasz panel. Wytestujemy sobie najpierw wszystko na ziutku, dlatego żeby potem wiedzieć.
Co robić ludziom?
Tak, wybieramy jego i załóżmy, że mamy mu, że będzie malutki. O, i teraz ziutek jest malutki.
Nie dość, że jestem mały, to jeszcze biegam z takim mega poślizgiem. Jak chcę zawrócić, to zanim zawrócę, to popatrz, co się ze mną dzieje. Jadę tak jakby na łyżwach.
Tak, ziutek się ślizga. Okej, i to będzie miał jeszcze przez czterdzieści sekund. Także dosyć sporo. Nie da się tego z niego zdjąć, więc musimy poczekać, aż to się skończy i testujemy kolejną rzecz.
Ale może zanim przejdziemy do następnych rzeczy, to kliknijcie taki sam przycisk tam na dole, e, czyli zasubskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie was żaden następny odcinek. Odcinki pojawiają się tutaj codziennie, także naprawdę warto. E, zostawiajcie dużo łap w górę, jeśli chcecie więcej odcinków z kradnięcia brainrotów, a ty, Maja, dawaj kolejną opcję, pokazuj, co tam mamy jeszcze.
Rakieta jakaś. Ty, to mogłoby być dobre. Dobra, wpisujemy rakietę. Opa, i ziutek.
Wow! Wow! Wywaliło mnie do góry i totalnie gdzieś na bok poleciałem.
Okej, to jest fajne. Na przykład ktoś was goni, a wy szybko robicie mu bach i on leci w kosmos.
Ej, najlepsze w tym jest to, że można też robić jakieś combo, czyli wiecie, pierwsze jedną rzecz, drugą, trzecią i dana osoba nie jest w stanie nic zrobić. Na przykład teraz Maja mnie zamknęła w boksie i przez dziesięć sekund jestem totalnie uwięziony, nie mam nawet jak stąd wyjść.
Więzienie. Ha, może zróbmy teraz... E, e. O, ciekawe co to robi.
Ja już się boję, naprawdę. O, dostaję jumpscare'a na środek ekranu i nic nie mogę robić. Po prostu widziałem Tung Tung Saura na cały ekran. <laughs>
Okej, a co ci daje Night Vision?
Aha, widzę tak jakby... Aha, dobra. Tak się zastanawiałem, patrzę po niebie, czy widzę w ciemności, ale jak się okazuje, patrzcie, po prostu widzę osoby, w tym wypadku akurat widzę skina Mai w środku, ale chyba rozchodzi się o to, że patrzcie, widzimy przez ściany. I nie dość, że widzimy przez ścianę tą osobę, to podejrzewam, że jeśli ktoś jest na niewidce, to też go będziemy widzieć. Także to jest serio mocne.
Ej, to to jest ułatwienie w sumie.
No, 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 to musimy klikać na nas, bo widzimy przez ścianę dzięki temu.
Okej, a co jest to?
Teraz zmieniłem się...
Bombardiro crocodilo.
Nawet nie mogę walić Mai, nie mogę nic robić. Ale dobra, udało mi się ją walnąć, ale nie ma animacji w ogóle machania. Tak jakby nie mogę robić wszystkich rzeczy, które powinienem normalnie móc zrobić.
Teraz obydwoje jesteśmy brainrotami. Co tu jeszcze zostało do przetestowania? Może to? O.
Tutaj biegam w inną stronę po prostu.
Okej.
No, chcę biec do przodu, a biegnę do tyłu. E, teraz mam dużą głowę i wysoko skaczę. Uuu, fajne, fajne.
Okej, to co mi jeszcze tutaj zostało? Jeszcze została mi dwie rzeczy. O, to.
I, e, co się dzieje? Aha, ty jesteś mną teraz.
Jestem ziutkiem, ale jaja.
Ej, Maja mną steruje. Dobra, dopiero teraz mogę coś robić.
Okej, to jest fajne. I jeszcze ostatnia rzecz.
Leżę.
Okej, leci skibidi to jest po prostu. No dobra, to w sumie chyba już wszystko wiemy, jak działa.
Mam nadzieję, że Maja będzie umiała się tym obsługiwać. My teraz wychodzimy i idziemy kogoś okradać.
Tak, bo ogólnie właśnie taki jest plan, że działamy zespołowo i ja narzucam na ludzi te takie różne utrudnienia, a Ziutek w tym czasie kradnie nam jakieś super brainroty. Także myślę, że dobrze się podzieliliśmy, bo gdybym ja miała to kraść, to no nic byśmy nie mieli, bo nie jestem w tym najlepsza. Także ja będę po prostu się znęcać nad ludźmi dzisiaj.
Ogólnie z tego co widzę, to ludzie nie mają tutaj jakichś super brainrotów, ale od czegoś musimy zacząć, bo potrzebujemy nazbierać teraz rzeczy na kolejne odrodzenie, a dokładnie potrzebujemy jeden milion dolarów i bombonini guzini. Także postaramy się to dzisiaj zrobić. E, dawaj Maja tutaj do mnie. H B Q A K masz?
Mam, mam.
Dobra, to przygotuj się, bo ja tutaj wbijam.
Dobra.
Dobra, rób mu tam wszystko, wszystko co można. Zabieramy mu tego i lecimy. O, jest uwięziony, jest uwięziony, dawaj, dawaj Maja. O, leży, nice, nice, nice. Dobra.
Ja jestem dobra w to.
No i zabraliśmy pierwszego brainrota. Jakie to jest proste i ziomek nie mógł nic zrobić.
Ja wiedziałam, że ja będę w to dobra.
No dobra, no to pierwszego brainrota już mamy.
Ej, ukradnij, ukradnij tego, którym ja jestem.
Ale to co, chcemy znowu tego samego okradać?
No nie wiem, możemy. On był w sumie prosty do okradnięcia.
To przygotuj się, bo ja tutaj wbijam, a on już czeka obok. Maja? Możesz go więzić, nice, dobra, dobra. Bierzemy tego, on nie jest dużo warty, ale Maja ma takiego skina, także po prostu dla zasady mu zabierzemy. On nic nie może zrobić, totalnie nic nie może zrobić.
Ja mu nawaliłam dziesięć rzeczy naraz.
Teraz za kasę w końcu będę mógł sobie pokupować jakieś rzeczy, a jednak jeszcze nas nie stać na głowę meduzy.
Bardzo mi się podoba moja rola dzisiejszego odcinka.
Ej, jest dobrze, wychodzimy. Dobra, to wbijamy, co?
No możemy, czekaj.
Czekaj, czekaj, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. Przygotuj się.
To jest ten...
Masz go?
Mam, mam.
Dobra, to przygotuj się. Albo tego H X. Masz tego H X-a? Dobra, to H X-a i Nazami.
Dobra.
Czekaj, bo on tu stoi obok. Jeszcze nie, jeszcze nie, bo dopiero wchodzę. Ej, kogo zabieramy? Zabieramy tego, o. Dawaj, dawaj, wal ich tam.
Dobra.
Kurde, zdążył wbiec. Niedobrze, on jest uwięziony tutaj. Nic mu nie rób. Wyszedł, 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 wyszedł.
Przestraszył się.
Przestraszył się, on miał fajne brainroty.
Ja byłam taka skupiona, tylko siedzę i klikam. I...
Dobra, a tego nie masz, nie?
Nie.
Wyszedł, wszyscy wychodzą.
Wszyscy się nas boją.
Kurde, wyszli ci najlepsi, dobra.
<gasps> Chodź tu szybko, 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 ziutek!
Tak?
Tak, tak, szybko!
No.
Patrz, co on ma!
Uuu, dobra. Pierwszy secret, pierwszy secret może wlecieć. Odpal mi wallhacka, to widzenie w tym. Git. To ja otwieram. Przygotuj tego Brooksa.
Okej.
Czekaj, bo on tu biega. Tego Brooksa i H X-a trzeba. Kurde, dużo ich tutaj. Ale próbujemy, co?
Tak, tylko czekaj, ja się schowam w bazie, bo mnie biją. O, dobra, i teraz mogę nawigować tutaj.
Blokuj mu, no.
Już, dobra, leży.
Dawaj wszystkich tam. Tego H X-a, wszystkich. A, może będziemy mieli pierwszego secreta. Dawaj tego H X-a, wszystko. Kurde, złapał mnie. Pod sam koniec, najgorzej. Wyszedł. Nie.
Ja w życiu nie widziałam takiego brainrota, jak on miał.
Status zbroi obsrana. No nic, lecimy na kolejny, co?
Dobra, dobra.
Misja na teraz jest prosta, moi kochani. Musimy ukraść e, tutaj tego Lucky Blocka. Myślę, że to jest do zrobienia. Dawaj, Maja, gdzie ty jesteś?
E, wbiłam dopiero. Gdzie jest? Gdzie jest?
Tutaj. Dobra, masz tego Liberation J-Boya.
Mam.
To się przygotuj. Otwieramy to. E, mam nadzieję, że ci z góry się na mnie nie rzucą. Uwaga, uwaga, uwaga. trzy, dwa, jeden. Dawaj, lecimy.
Dobra, ma więzienie.
Dawaj Michaela, wal. Michaela.
E, dobra, dobra, dobra. E, Michael leci rakietą.
Nie, wyszedł.
Serio?
Wyszedł, a ja w ogóle jestem w jego bazie. Zniknęły wszystkie jego brainroty, ja jestem w środku. O co tutaj chodzi? Co jest grane? Ty no normalnie nie ma ziomka, a baza jest zamknięta.
Ja już jestem wkurzona na ten serwer, bo nic tu nie mogę zrobić. Mnie cały czas walą. Nie wiem, co oni chcą ode mnie.
Na szczęście nie jest to jedyny ziomeczek, którego możemy owalić. Fyg ty. Masz go?
Mam.
Tego Fyg ty i Michaela w dwójkę ich będziesz musiała.
Okej.
Dobra, za trzy sekundy. Odgonię ich tutaj trochę. Czekaj, bo on biegnie za mną. Odgonimy go. Dobra, dawaj. Michaela i tego Fygy.
Dobra, już, już są.
Wszystko im dawaj. Wszystko, wszystko, wszystko.
Daję, daję.
Dobra, ratuj. Kurde, już byłem prawie. Najgorzej, to jakiś kolejny w ogóle ciara teraz. I wyszedł, ale lamus.
Nałożyłam na nich wszystko, co się dało.
No wiem, wiem, no to było git akurat, bo to nie oni mnie zaatakowali. O, ale przyszedł tutaj ktoś inny.
Szymon Roblox.
Szymon Roblox, dobra.
Tylko że ja teraz nie mam prawie żadnego, bo wszystko straciłam. Potrzebuję dwadzieścia sekund.
Dobra, czekamy, czekamy.
Dobra, czy jesteś gotowa?
Trzy sekundy potrzebuję.
Siedzę już u niego w bazie, także na spokojnie. Lecimy, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, ma więzienie. E, teraz leży.
Ej, jak mu dajesz jakieś rzeczy, to dawaj mu po jakimś czasie, bo on więzienie ma na dziesięć sekund. Ała, ktoś mnie wali. Nawet nie wiem kto. Ktoś na ly.
Liberation.
Aha, no to fajnie, że on nie ma brainrotów, a tutaj jest. O co chodzi? Jak ziomek jest na serwerze, jak go nie ma? I ten też wyszedł. O, nie dość, że sobie pomagają, każdy każdemu, to jeszcze jak chce komuś coś zabrać, to od razu wychodzi. No co jest z tymi ludźmi? My im nawet nic nie robimy.
Oni się nas boją.
Ale tego Bombiniego Guziniego potrzebujemy. Dobra, masz Igora?
E, już patrzę. Czy mamy Igora? Mamy Igora!
Dobra, rób mu wszystko. Bombonini Guzini musi trafić do nas, bo potrzebujemy go. Także zabieramy. O nie! Dobra, udało się. Już na mnie leciał jakiś ziomeczek. Nie zdążyłeś, sorry mordo.
Na szczęście ja tutaj nad wszystkim panuję.
Niestety nie zdążyliście panowie, także do odrodzenia Bombiniego Guziniego mamy, ale mamy osiem milionów z jednego biliona, także e, może być to nieco ciężkie.
Ale tylko troszkę.
Może wspomożemy się Lucky Blockiem. Co ty, Maja, na to?
E, ja zawsze jestem chętna na opening Lucky Blocka.
Dobra, to go kupujemy. osiemset robuxów. Ja zbankrutuję. Ale dobra, zobaczymy. Może, może coś fajnego poleci. Maję wpuszczamy, dawaj Maja. Możesz pooglądać. Ten już jest napalony tutaj na mojego Lucky Blocka, ale właśnie go otwieramy. Uwaga, tygrys jakiś.
Tak jest! Ja go zawsze chciałam.
No on jest spoko, przynajmniej daje nam dużo kasy, a to akurat teraz najbardziej potrzebujemy. Potrzebuję też pokupować sobie jakieś itemy, bo totalnie nic nie mam. W końcu możemy tą głowę meduzy sobie kupić. Ja jeszcze tego nie używałem, także totalnie nie wiem, jak to działa, ale właśnie to teraz przetestujemy. Maja, chodź tutaj. Ale znalazłem serwer. Nie! Maja za niego weszła właśnie. Gościu wyszedł, no najgorzej.
To na mnie się tak ucieszyłeś?
Dobra, ale tutaj mamy tralalero tralala, to chociaż, chociaż jego byśmy zabrali. Albo tego, o dobra. Kradnę kogoś, Maja, ratuj mnie. Wa- wal wszystkich, wszystkich, wszystkim wszystko.
Dobra.
Spidermanowi takiej białej, z białymi włosami. Z białymi włosami, szybko coś.
Leży.
Dobra, no i super, i mamy to. Dobrze, Maja. Wow! Jeszcze w ostatnim momencie ziomek chciał uratować.
Wow, tung tung! Patrz, jaki duży tung tung.
Gdzie Tung Tung? A tutaj!
Ty, jakieś portale tu są.
Z tych portali Tung Tungi małe wychodzą.
Co tu się dzieje?
Musimy wykorzystać to zamieszanie, Maja. cztery sekundy, dobra. Akurat zablokujemy sobie bazę. Yy, za chwilę, jeszcze nie, jeszcze nie. Ej, Maja, pomóż! K dwanaście, stunuj go, stunuj go. Dobra, dostał bombę, nice. No i o to chodzi, Maja może mi pomagać zdalnie. Po prostu sobie stoi tam z boku i mi pomaga. O to chodzi, o to chodzi. Teraz tą z białymi włosami, co tutaj stoi obok, przygotuj, bo ona się czai. I weź mi tą wizję odpal. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest Lucky Block, dobra.
Biorę go. Dawaj, dawaj. Wszystkim wszystko.
Robię, robię!
Dobra, mamy to. Mamy Lucky Blocka, pozdro.
Juhu!
No nic, zmieniamy serwer, zobaczymy, może uda nam się jeszcze coś fajnego dzisiaj ukraść. Tutaj ziomeczek ma Lucky Blocka. Czy chcemy mieć dwa Lucky Blocki? Aha, jeden mnie okrada. Ej, Maja, pomóż! Szybko, proszę.
Kurde, mnie nie ma.
Dobra, jest git, jest git. A dobra, wbijaj, wbijaj jednak, wbijaj szybko.
No jestem.
To dawaj, więź tego, czarnego takiego.
Ziutek, kradną cię.
Wiem, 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 bazę muszę ich zablokować. Ej, oni mi zabrali, gdzie on jest? Gdzie jest mój Lucky Block? Kto ma mojego Lucky Blocka? Czemu on jest ukradziony? Przecież nikt go nie trzyma w ręce. Patrzcie to. Ej, o co chodzi? Lucky Block się zbugował. Dobra, wrócił. Ale się wystraszyłem już, nie?
A może dlatego, bo ja jednego zamknęłam w więzieniu, co uciekał.
A, no dobra, może dlatego. Dobra, czy masz Vegeta?
Mam.
Dobra, właśnie go okradają. Ja zabieram też. Lecimy, nie ma co. Dawaj, blokuj wszystkich, wszystkich.
Dobra.
Kogo tylko się da.
Wszyscy leżą!
Dobra, no i mamy kolejnego. Brawo. Dobrze, Maja! Dobrze!
Wiem, ja jestem dobra.
Wyjątkowo coś dobrze nam idzie, także... Dobra, uwaga, czy będę miał już kasę? Mamy bilion! Maja! Możemy robić odrodzenie. Ale czekamy, bo y, admini pisali, że może coś jeszcze będzie. Także zobaczymy. Cztery lucky bloki? A nie, to jest chyba, że szczęście razy cztery, nie?
Chyba tak.
Tutaj kogoś okradają, nie ma zabierania, nie ma. Co ty, co ty, co ty? Żeby ktoś mi tak pomagał kiedykolwiek. Oczywiście oprócz Mai, bo Maja mi tutaj pomaga, ale mówię o innych osobach. Mi w życiu nikt nie pomógł. Jak mnie kopali na ziemi, to podbiegało jeszcze trzech kolejnych, żeby mnie jeszcze bardziej skopać. Nie, Maja?
Tak, właśnie ja pomagałam, zawsze.
Dobra, muszę zablokować bazę.
Aha, to strzela w brainroty i ulepsza je niektóre.
Ogólnie włączyli na serwerze teraz szczęście razy cztery. Możecie napisać mi w sumie w komentarzu, o co z tym dokładnie chodzi, bo aż tak się nie znam, a wy pewnie wiecie, także dajcie mi znać w komentarzu. A my poszukamy jeszcze kogoś. O, tutaj ktoś jest. O, wow! Milion na sekundę. Maja, Dorix.
Dorix. Mam go!
Dobra, poczekaj, weź mi włącz tą wizję. Lecimy po Dorixa. Dorix nawet nie wie, gdzie trafił.
Mów kiedy.
Dawaj teraz.
Dobra, więzienie.
Dobra, no i kradniemy właśnie ziomeczka. Lecimy, w razie czego będę ci dawał niki. A biegnie na mnie jakiś łysy. Dobrze, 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 więź go. Rakietą go teraz. Czy czymś. Dawaj, Maja, proszę, proszę, proszę. Już prawie jestem. Ej, Maja uratowała w ostatniej sekundzie, nie? Uff, jakiegoś turbo zabraliśmy. Nie wiem, o co chodzi, ale Popatrz, wejdź sobie, Maja, ci pokażę.
O nie!
Coś włączają, ale ja wszystkich widzę na szczęście. Dawaj, Maja, gdzie ty jesteś?
Idę, idę.
Popatrz, ile mamy brainrotów.
Ja.
Ten ma nad głową jakąś gumę i kebaba. Albo takosa?
Chyba ta kosa to z tego eventu.
To ale serio, idealnie w ostatniej sekundzie to zablokowałaś i jeszcze ziomek wyszedł. <laughs> Także w skrócie, ta konsola jest zbyt O P. Naprawdę, ona jest zbyt O P. A tymczasem tańczymy i możemy otworzyć kolejnego Lucky Blocka, w sensie tego pierwszego. Także otwieramy, nie Maja?
Tak, oczywiście. Ja już się nie mogę doczekać, ja tak lubię Lucky Bloki.
Jakiś niebieski, uwaga, tygrys.
Kolejny! Z poprzedniego Lucky Blocka też nam wyleciał tygrys.
A tutaj mamy w zanadrzu jeszcze jednego Lucky Blocka. Maju, możesz zabierać te brainroty do siebie, bo ogólnie składamy wszystkie fajne brainroty, które uda nam się zebrać na konto Mai. Jak widzicie, tutaj mamy już takie. Candy Mateo na przykład, Candy Giraffe, Espresso, Signora, Trulimero, Trulicina jest do wywalenia akurat, to zaraz Maja wywali. Ale możesz poprzenosić wszystkie brainroty ode mnie. Też mi właśnie w komentarzach pisaliście o tym, żebyśmy sobie przenosili te brainroty do siebie i w sumie to jest bardzo fajny pomysł, no bo jak widzicie, one dają akurat dość sporo pieniędzy i szkoda by było je po prostu stracić przy odrodzeniu. Tych nie zabieraj mitycznych, tylko tego, o, na końcu i te wszystkie z prawej strony.
Dobra.
Jak widzicie, Maja niesie już dosłownie ostatniego brainrota. Tak się teraz prezentuje nasza baza.
Tak, jest bardzo mocna i bardzo się boję ją stracić.
Mam nadzieję tylko, że Maja mnie nie oszuka pewnego razu i nie zakosi mi tych brainrotów. W każdym razie z tego filmu to by było na tyle. Następny odcinek zaczniemy sobie od tego Lucky Blocka. Zobaczymy, co z niego może fajnego wylecieć. Zrobimy też oczywiście odrodzenie, dlatego subskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominął was żaden następny film. No i oczywiście wpadajcie na kolejne, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, bo znikną one za trzy, dwa, jeden.